Zazwyczaj relikty pozostawione przez naszych starożytnych przodków są trudne do znalezienia i zidentyfikowania. Czasem zdarza się jednak, że archeolodzy odkrywają coś, co mogłoby sprawić, że całkowicie zmienimy zdanie o naszej historii. Natrafiają na niezwykłe rzeczy, których znaczenia nie potrafią racjonalnie wytłumaczyć. Dziś przedstawimy kilka nieprawdopodobnych odkryć, w które do teraz ciężko nam uwierzyć. Zanim jednak przejdziemy dalej, nie zapomnij o subskrypcji naszego kanału, jeśli tak jak my uwielbiasz odkrywać tajemnice otaczającego nas świata. A teraz zapraszam do oglądania. Czy kiedykolwiek słyszałeś o człowieku znanym jako Og? Odniesienie do niego pojawia się w wielu religijnych i niereligijnych tekstach. Kim więc był ów Og? Cóż, okazuje się, że był wyjątkowym olbrzymem, w rzeczywistości ostatnim w swoim rodzaju. Według Biblii hebrajskiej był amoryckim królem Baszanu, który został zabity wraz ze swoją armią w bitwie pod Edrei. Żydowski Talmud upiększa tę historię, twierdząc, że Og był tak duży, że dążył do zniszczenia Izraelitów, wyrywając z korzeniami górę tak wielką, że zmiażdżyłaby całe ich obozowisko. Apokryficzna księga z II wieku przed naszą erą, Ogiasz Olbrzym lub Księga Gigantów, przedstawia przygody olbrzyma imieniem Ogias, który walczy z wielkim smokiem i który rzekomo był albo identyczny z biblijnym Ogiem, albo był ojcem Oga. A teraz przejdźmy do odkrycia, które być może nadało tym historiom większy sens. Rudżm el-Hiri to tajemnicze megalityczne miejsce na środkowych wzgórzach Golan, którego funkcja wciąż jest przedmiotem dyskusji. Przypominający słynny Stonehenge, Rudżm el-Hiri składa się z około 40 tysięcy ton wulkanicznych bazaltowych kamieni ułożonych w 5 do 9 okręgów. Badania sugerują, że miejsce to mogło zostać zbudowane już pod koniec V tysiąclecia przed naszą erą i najprawdopodobniej było inspiracją dla biblijnej relacji o starożytnych gigantach żyjących w regionie rządzonym przez Oga, króla Baszanu. Wierzono, że tylko olbrzymy mogą budować tego typu pomniki. Z kolei w języku hebrajskim Rudżm el-Hiri jest określany jako Gilgal Raim, co w tłumaczeniu oznacza koło gigantów.
Niektórzy eksperci uważają, że pomnik został wzniesiony przez koczowniczą cywilizację, która osiedliła się na tym obszarze w odległej przeszłości. Jednak budowniczowie tego starożytnego reliktu potrzebowaliby ponad 25 tysięcy dni roboczych, aby go ukończyć, ze względu na skały, które mają łącznie ponad 40 tysięcy ton. Chociaż istnienie olbrzymów brzmi nieprawdopodobnie, to na pewno bardziej realistycznie niż to, że struktura ta została stworzona przez zwykłego człowieka 5000 lat temu. W Szkocji znajduje się mnóstwo tajemniczych rzeczy lub legend na ich temat. Wydawałoby się, że najsłynniejszy z nich niewątpliwie jest nieuchwytny potwór z Loch Ness. Natomiast badania sugerują, że wśród najpopularniejszych atrakcji jest w rzeczywistości ogromna kolekcja starożytnych systemów jaskiń. Podziemne przejścia Gilmerton Cove demonstrują ogromne umiejętności, determinację i oczywiście pomysłowość naszych odległych przodków, ujawniając przy tym, do czego zdolni byli ci starożytni ludzie. Podziemne przejścia, duże, doskonale rzeźbione komnaty, a nawet mała kaplica. Wszystko starannie wyrzeźbione ręcznie z litego kamienia. Jeśli chodzi o ich powstanie, istnieje wiele alternatywnych teorii. Jedna z najciekawszych mówi o kowalu, który faktycznie mieszkał w zatoce w XVIII wieku i w jakiś sposób stworzył je samodzielnie w ciągu zaledwie 5 lat za pomocą prostych, ręcznych narzędzi. Nowoczesne skany radarowe otaczającego obszaru wykazują, że w pobliżu leży jeszcze więcej wciąż nieodkrytych systemów. Czy Gilmerton Cove może być znacznie starsze i pierwotnie znacznie wspanialsze i większe niż ktokolwiek mógłby to sobie wyobrazić? Uruk to starożytne miasto w południowej Mezopotamii, położone nad starym korytem Eufratu. Zasłynęło jako stolica króla Gilgamesza, bohatera eposu o Gilgameszu, epickiego poematu napisanego pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Archeolodzy w Iraku w 2003 roku odkryli coś, co uważano za całe miasto Uruk, w tym miejsce ostatniego spoczynku jego słynnego króla. Zaginiony grobowiec Gilgamesza, władcy starożytnego sumeryjskiego miasta, tematu najstarszej zapisanej historii w historii.
W historii, która jest zapisana na zestawie glinianych tabliczek, Gilgamesz jest opisany jako pochowany pod Eufratem w grobowcu, który najwyraźniej został zbudowany, gdy wody starożytnej rzeki rozstąpiły się po jego śmierci. Tuż za miastem, na obszarze pośrodku dawnej rzeki Eufrat, znaleziono pozostałości takiego budynku. Niesamowite odkrycie starożytnego miasta pod iracką pustynią było możliwe dzięki nowoczesnej technologii. Niestety, z powodu konfliktu w kraju powszechnie uważano, że wykopaliska zostały wstrzymane. Jednak raporty mówią, że siły amerykańskie wkroczyły i przejęły znalezisko. Dlaczego władze tłumią takie odkrycia? Bardzo realny grobowiec postaci, o której od dawna myślano, że jest mityczna. Gilgamesz był piątym królem Uruk, a historie, które zostały zbudowane wokół jego pozornie nadludzkiej siły i wytrzymałości, wydają się niczym więcej niż bajką. Po co więc cała ta tajemnica? Wydaje się, że na razie będziemy musieli poczekać, aby się dowiedzieć. Chichen Itza zostało zbudowane przez Majów pomiędzy IX a XII wiekiem naszej ery. Składa się z kilku piramidalnych struktur, świątyń poświęconych różnym bóstwom i zwierzętom. Majowie byli wspaniałymi sportowcami i budowali ogromne boiska do gier. Great Ballcourt of Chichen Itza ma 70 metrów szerokości i 175 metrów długości. Nie ma sklepienia, nie ma nieciągłości między ścianami i jest całkowicie otwarty na błękitne niebo. Jego ogromny rozmiar jest niczym innym jak cudem architektury, a fakt, że przetrwał eony, świadczy o jego niezwykle wykwalifikowanych budowniczych. Wizja artystyczna i zaawansowana, obecnie zagubiona wiedza o cięciu kamienia może wskazywać na pracę zaginionej cywilizacji, a nie Majów, którzy są członkami naszej własnej, dobrze udokumentowanej historii. Niestety nigdy nie odkryto żadnej wersji zasad, chociaż być może najbardziej kłopotliwą z tajemnic związanych z tym niewątpliwie niesamowitym, starożytnym miejscem jest to, w jaki sposób nasi starożytni przodkowie w odległej przeszłości faktycznie zdołali je stworzyć od zera z taką artystyczną wizją i wiedzą o budowaniu tak solidnej architektury. Czy te niesamowite konstrukcje faktycznie zostały wykonane za pomocą jedynie prostych narzędzi, jak twierdzą naukowcy?
Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych filmów na naszym kanale. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia niebawem. Cześć!